Kochani, na wstępie tego filmu chciałem wam powiedzieć i pokazać, jak ogromną rolę w moim życiu stanowi Bóg. Ile zrobił, ile robi w moim życiu. Bo to dzięki Niemu żyję, dzięki Niemu widzę, słyszę, mówię, zacząłem chodzić. W Nim jestem zwycięzcą. Wierzę, że oddając Mu wszelkie troski, problemy, On się tym zaopiekuje, a ja Mu oddaję wszystko. Oddaję Mu wszystkie sprawy, bo jestem tego pewien, że On jako najlepszy przyjaciel się tym zajmie. W Nim jestem zwycięzcą. Cieszę się każdego dnia z Jego obecności. Gdy się budzę rano, On jest przy mnie. Gdy zasypiam, On jest przy mnie. On powoduje uśmiech na mojej twarzy. To dzięki Niemu mam mamę, mam dom, mam synka. Jemu zawdzięczam wszystko. On jest Bogiem wspaniałym. Sami zobaczcie, ile przeszedłem, a On był przy mnie. Zobaczcie podczas tego filmiku, ile zrobił dla mnie. Zapraszam na film. To historia prawdziwa. To mogło spotkać każdego z was. Zapraszam na film. Bruksela, 17 sierpnia 2016 roku.
Dzień dobry, ja dzwonię z Bielska Białej.
No, no.
Kilku lat zrozumiałem tak naprawdę, co się wtedy wydarzyło. Pamiętam, pamiętam jak dziś. Każdego wieczoru przypominam sobie to. Widziałem ciało. Widziałem ciało, które leżało obok mnie. Nie wiedziałem, czyje to ciało, bo nie wiedziałem, kim jestem. Nie wiedziałem, gdzie jestem. Dookoła mnie panowała jasność. Czułem ciepło. Czułem miłość. To było coś pięknego, coś wspaniałego. I jakaś ogromna siła wpychała mnie w to ciało. Broniłem się. Broniłem się, bo było mi dobrze. Było mi dobrze, czułem spokój. Pamiętam, że opierałem się, ale ta siła mnie wpychała do środka.
I wróciłem. Dopiero po tych latach zrozumiałem, że Bóg miał swój plan. Miał swój plan w tym, że przywrócił mnie do życia. Teraz każdego dnia uświadamiam sobie to ponownie, że On ma każdego dnia swój doskonały plan, że jest przy nas, że jest przy każdym z nas. Doctor, what about my brother? Pamiętam wtedy, kiedy otworzyłem po raz pierwszy oko. Czułem bezsilność, bezradność, widziałem tylko sufit. Nie mogłem ruszyć ani ręką, ani nogą. Żałowałem wtedy, że mnie odratowali. Wtedy tak bardzo żałowałem, że wyrwali mnie z tego pięknego świata, w którym byłem. Gdzie była miłość, gdzie było pięknie. Jedną z pierwszych osób, która do mnie przyszła, prócz brata, był polski pastor, który siedział przy mnie, modlił się o mnie, czytał mi Biblię, czytał mi Słowo Boże. Wtedy zacząłem rozumieć, zaczęły do mnie docierać słowa. I od tamtego momentu zaczęły dziać się cuda. Uwierzyłem w Boga, uwierzyłem i zaufałem w pełni.
Aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat...
Pewnego dnia tato trafił do szpitala. Trafił do szpitala na operację tętniaka aorty. Niestety z niego nie wrócił. Dostaliśmy z mamą telefon w nocy z informacją, że tato zmarł. Zostaliśmy sami. Kilka miesięcy później, gdy leżałem w domu bez ruchu, odezwała się do nas kancelaria prawna z Warszawy, która zaproponowała zajęcie się sprawą odszkodowania. Z racji tego, że nie byłem osobą ubezpieczoną, a sprawców nie ujęli, sprawa była skomplikowana. Dałem im wszystkie upoważnienia do reprezentowania mnie w Belgii. Niestety po upływie roku czasu kancelaria zniknęła, urwał się kontakt i zostałem z moim jedynym dochodem, zasiłkiem z MOPS-u 560 zł, gdzie godzina rehabilitacji to 100 zł, turnus rehabilitacyjny to 5400, same leki to koszt 400 zł, a jeszcze dodatkowo co 3 miesiące muszę robić zastrzyki z toksyny botulinowej na zmniejszenie napięcia mięśni. Pozostaje nadzieja, wiara i nieustanne pisanie do Was próśb. Po tej kolejnej operacji rekonstrukcji czaszki, tej części, dostałem skierowanie do szpitala na rehabilitację z NFZ. Niestety podczas 4-miesięcznego pobytu dodatkowo złamałem biodro i kolejna operacja. Pamiętam wtedy leżałem miesiącami bez ruchu. Całymi dniami czytając Biblię, modląc się i pisząc do Was, nieustannie pisząc do Was tysiące próśb, tylko po to, żeby móc cokolwiek robić, żeby mieć rehabilitację, żeby móc wyjść z rehabilitantem na powietrze. Mój cały świat to cztery ściany i to łóżko.
Po tym, gdy rodzice powiedzieli mi, że mam synka, który mieszka w Olsztynie, który urodził się w tym czasie, gdy mnie nie było już w Polsce, zaczęliśmy dzwonić do siebie. W końcu przyjechał i gdy rzucił mi się na szyję, powiedział: kocham cię, tatusiu. Od razu nabrałem sił do walki. Od razu moje serce zabiło coraz mocniej. Wiedziałem, po co Bóg dał mi to nowe życie. Wiedziałem, że ma swój plan, swój dobry plan. Wkrótce po tym, jak zaczął przychodzić rehabilitant, gdy udało mi się uzbierać trochę środków, zaczął mnie przenosić z łóżka na kozetkę, gdzie ćwiczyliśmy mięśnie. Ja cały czas, całymi dniami siedzę i piszę do was tysiące próśb. Wysyłam setki maili z prośbami, tylko po to, by móc walczyć, by mieć rehabilitację, by móc pojechać na turnus rehabilitacyjny, by jeszcze kiedyś, kiedykolwiek być wsparciem dla mamy i ojcem dla synka, z którym pewnego dnia ktoś wpłacił większą kwotę na zbiórkę. Dzięki temu mogłem zrobić zastrzyki z toksyny botulinowej, którą muszę robić co 3 miesiące, a ich koszt to 2000 złotych. Potem udało mi się uzbierać na turnus rehabilitacyjny dzięki Wam, dzięki Waszej pomocy i Bożej opiece udało mi się uzbierać na turnus rehabilitacyjny, który był bardzo drogi, kosztował 5400 złotych i pojechałem na niego. To był wspaniały czas, gdzie mogłem cały czas poświęcić na ćwiczenia. Budząc się rano, szedłem na rehabilitację. W wolnym czasie spędzałem go samemu ćwicząc, by jeszcze kiedyś, kiedykolwiek być wsparciem dla mamy i ojcem dla synka, z którym mógłbym wyjść na spacer na własnych nogach. Nie poddaję się. Bóg daje mi tą siłę. To dzięki Niemu i waszemu wsparciu po 4 latach, prawie 5, udało mi się zrobić pierwsze kroki. Potrafię zejść po schodach, potrafię pójść, wyciągnąć wózek, samodzielnie. To dzięki wam. Całymi dniami piszę do was i się nie poddaję. Modlę się, proszę Boga o pomoc. Proszę o to, aby dotknął się waszych serc. Nie poddam się, On mi daje siłę, a wy dajecie mi możliwość walki. Już tyle osiągnąłem dzięki Jego pomocy i wam. Dziękuję wam z całego serca. Nie ma rzeczy niemożliwych. Powiem każdemu z was, nie ma rzeczy niemożliwych. Mi lekarze z początku mówili, że nigdy nie będę chodził, że na pewno już nie będę sprawny. A ja po tych latach zacząłem robić pierwsze kroki i wierzę, mocno wierzę w to, że wrócę do samodzielności, że będę dla nich wsparciem. Nie poddam się, nie poddam się w pisaniu próśb, w dążeniu do celu. Dziękuję wam. Przeszedłem naprawdę piekło przez te lata. Przeżyłem tyle tych rzeczy, tyle tych operacji, ale żyję i dziękuję Bogu za to.
I tak mijały miesiące, całymi dniami siedząc w fotelu, nie znając innego życia, bo nie pamiętam życia wcześniejszego. Nie wiem, co to znaczy pójść do kina, teatru, pojechać nad morze, pójść na plażę, pojechać nad jezioro. Nie pamiętam takiego życia. Pamiętam życie to szpitale, operacje, fotel, do którego jestem przykuty i ewentualna droga do sklepu na wózku albo do lekarzy. To jest moje całe życie. Ale wierzę, że to się zmieni. Wierzę, że kiedyś zacznę żyć normalnie, bo Bóg jest ze mną. Bóg daje mi siłę, dotyka się waszych serc. Nie ustanę w pisaniu do was próśb. Nie poddam się, będę... Nie wiem, co by było, gdyby nie mama. To ona się mną opiekuje od czasu wypadku. Na początku było bardzo ciężko. Gdy leżałem bez ruchu, ona się mną opiekowała. Myła, karmiła. Teraz pomaga mi w drobnych czynnościach. Nie wiem, co by było, gdyby nie ona. Kocham ją ponad wszystko. Doczekałem się w końcu wakacji. Przyjechał synek. Spędziliśmy wspaniałe 2 tygodnie razem. Pełne uśmiechu, radości. Nabrałem od razu więcej sił do walki. Doczekałem się w końcu wakacji. Mógł do mnie przyjechać synek, chociaż na 2 tygodnie. Razem spędziliśmy ten czas. Pełne uśmiechu chwile były czymś niesamowitym, czymś wspaniałym. Mogłem się uśmiechnąć, zapomnieć choć na chwilę to, w jakiej jestem sytuacji. Mogłem zapomnieć choć na chwilę to, jak wygląda moje życie. Uśmiechnąć się. Tak wygląda moje życie. Całymi dniami siedzę przykuty do fotela i całymi dniami piszę do was tysiące próśb, by mieć rehabilitację, by móc walczyć o swoje marzenia, o to, żeby jeszcze kiedykolwiek być wsparciem dla mamy, żeby móc jej pomagać, żeby być wsparciem dla synka, żeby nie siedzieć do końca życia przykutym do fotela i cały czas pisać i błagać was o każdy grosz. Chcę żyć, chcę żyć, a wierzę, że jest to możliwe. Wierzę, że Bóg da mi tą siłę, jest przy mnie, uzdrawia i chroni. Dziękuję wam z całego serca za to, że jesteście ze mną, że mi pomagacie w tej walce. Dziękuję wam za wszystko, co dla mnie zrobiliście i robicie. Za wszystkie ubrania, rzeczy na licytację, za wszystkie pieniądze, za wszystkie filmiki. Dziękuję wam z całego serca. Gdyby nie wy, nie osiągnąłbym tego, ile osiągnąłem do tej pory. Jeszcze 5 lat temu lekarze mówili mi, że nigdy nie będę sprawny, a już na pewno nie będę chodził. A sami zobaczcie, ja po 5 latach intensywnej rehabilitacji, dzięki wierze, dzięki waszej pomocy i Bożemu błogosławieństwu zacząłem robić pierwsze kroki. Potrafię sam pójść do łazienki, zejść po schodach, wyciągnąć wózek. To dzięki waszej pomocy. Dziękuję wam z całego serca. Nie poddam się, będę walczył.
Ja podczas tego filmu tak dużo mówię o Bogu, bo wierzę, że to On mnie przywrócił do życia. Wierzę, że dał mi nowe życie, że chciał, miał swój plan w tym, abym był jeszcze kiedyś wsparciem dla mamy, której jest teraz ciężko po stracie taty, żebym był ojcem dla synka. Dziękuję Mu każdego dnia. Nie wierzę w księży, nie wierzę w obrazy, w rzeźby. Wierzę w to, co Bóg mówi do mnie przez Biblię, przez Słowo Boże. Wierzę w Jego obietnice. On mi daje siłę każdego dnia. Każdego dnia budzę się rano, dziękuję Mu za kolejny dzień życia. Dziękuję Mu za każdą, nawet najdrobniejszą rzecz, bo wierzę, że On jest obok mnie i wysłuchuje mnie. Uzdrawia, chroni, dodaje sił. Uzdrawia moich bliskich, chroni ich. Jemu zawdzięczam wszystko. Wierzę, że Jemu zawdzięczam też to, że wy mi pomagacie, że On dotyka się waszych serc, że On błogosławi te wszystkie moje prośby, że napełni mnie mądrością, żebym wiedział, co napisać i jak mam to zrobić, że dodaje mi tej pewności siebie w pokonywaniu kolejnych kroków. Dziękuję Mu każdego dnia za wszystko, co dla mnie robi, za to, że jest przy mnie przez cały czas.